Dzień dobry, witam serdecznie. I dzisiaj zapraszam do wykonania serwetki bardzo prostej. Dla osób początkujących będzie się ona nadawała do wykonania. Będzie to serwetka do koszyczka wielkanocnego. Ja mam szydełko 1,3 i Kaja 15, to znaczy ja korzystam z tego. On mi został po pisankach akurat. No, myślę, że powinien wystarczyć na tą serwetkę. No zobaczymy. Ona ma 20 okrążeń, więc nie jest zbyt duża. Zaraz jeszcze sprawdzę, ile ona ma centymetrów. Powinna mieć około 50 centymetrów w średnicy, ale zobaczymy. Więc na taki troszkę większy koszyczek jak najbardziej się przyda. Proponuję użyć kordonka śnieżno-białego, żeby fajnie to wszystko wyglądało. No już zaczynamy, więc zrobiłam pętelkę i nabieram 8 oczek łańcuszka. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I teraz jak już mamy to 8 oczek łańcuszka, wkłuwamy się w pierwsze oczko, przeciągamy nitkę i zaciskamy. I będziemy robiły pierwsze okrążenie, przy okazji chowając sobie tą nitkę, od której zaczynałyśmy, tak? Czyli ja sobie zawsze tak przewlekam, bo wtedy jest mi po prostu łatwiej ją później ukryć. No i teraz robimy słupki. Słupki, które będziemy rozdzielały dwoma oczkami łańcuszka. I tych słupków ma być 10. Tak, jeszcze sprawdziłam. Na pierwszy słupek zwyczajowo nabieramy 3 oczka łańcuszka i tak jak mówiłam, 2 oczka na przejście, czyli w sumie nabrałam na początek 5 oczek. I teraz dopiero nawijam nitkę na szydełko i opieram o kółeczko nitkę i wykonuję słupek. I znowu 2 oczka i słupek. Dwa oczka i słupek. Dwa oczka i słupek. Tu już mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jeszcze pięć. Dwa oczka i słupek, dwa oczka. O, i tutaj już jest końcówka tej nitki. O, i słupek. 2, 4, 6, 7, więc jeszcze 3 słupki mi zostały do wykonania. I ostatni słupek. Przeliczmy sobie, czy to się zgadza. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Zgadza się. I nabieram znowu dwa oczka na przejście, ale tym razem wkłuwam się w trzecie oczko tego pierwszego łańcuszka. Przeciągam nitkę, no i zaciskam. No i drugie okrążenie, ono się będzie składało z samych słupków. Zaczynamy w tym miejscu, gdzie jesteśmy. Nabieram 3 oczka na pierwszy słupek. Nawijam nitkę na szydełko i teraz na mostku wykonuję kolejne 3 nowe słupki. Raz, dwa i 3. Znowu wkłuwam się w słupeczek, bo żadnego słupka tutaj nie pomijam. Każdy musi być też przerobiony. I znowu na mostku 3 słupki. Za każdym razem tak samo. I wkłuwam się już w słupeczek. Zróbmy jeszcze jeden element razem. 3 słupki na mostku. No i czwarty opieram na słupku już istniejącym. O. I tak to wygląda. Tak sobie działamy dookoła robótki, a spotykamy się jak zwykle na łączeniu. Kończymy drugie okrążenie.
Czyli już mamy wykonane wszystkie słupeczki i wtedy wkłuwamy się w pierwszy słupek wykonany w tym okrążeniu, w jego trzecie oczko. Przeciągamy nitkę i też przez oczko tego ostatniego słupka. No i po prostu zaciskamy w ten sposób, łączymy. I teraz już przechodzimy do trzeciego okrążenia i tutaj będziemy robiły słupki rozdzielane trzema oczkami łańcuszka, ale proszę zobaczyć jak. Najpierw trzy oczka na pierwszy słupek, trzy oczka na przejście, czyli w sumie nabrałam 6 oczek. Nabieram, nawijam nitkę na szydełko i teraz pomijam jeden słupek, a wkłuwam się w kolejny i z niego wykonuję nowy słupek. Jeszcze raz pomijam słupek, wkłuwam się w kolejny i z niego wykonuję nowy słupeczek. Ok, ale to nie zawsze będzie tak. Teraz trzy oczka na przejście, nawijam nitkę na szydełko i teraz pomijam dwa słupki, a wkłuwam się w trzeci, czyli to będzie szło na przemian. Te krateczki nie będą w związku z tym równe. Trzy oczka, nawijam nitkę, ale pomijam jeden słupek, wkłuwam się w kolejny, wykonując nowy słupek. Trzy oczka, nawijam nitkę, teraz pomijam dwa słupki, a wkłuwam się w trzeci, wykonując nowy słupek. Trzy oczka na przejście, nawijam nitkę na szydełko, pomijam jeden słupek, a wkłuwam się w kolejny, czyli raz pomijam jeden słupeczek, a raz dwa słupeczki pomijam. Mam nadzieję, że to jest czytelne. Na przemian po prostu. Znowu nabrałam trzy oczka łańcuszka, a że tutaj pominęłam jeden słupek, to teraz pomijam dwa, a wkłuwam się w trzeci, wykonując z niego nowy słupeczek. O. I znowu trzy oczka nabieram, nawijam nitkę na szydełko, teraz pomijam jeden słupek, a wkłuwam się w następny. I jeszcze raz zróbmy razem. Trzy oczka nabieram, nawijam nitkę, dwa słupki pomijam, a wkłuwam się w trzeci. Ok, i tak sobie dziergamy naprzemiennie dookoła robótki. Kończymy trzecie okrążenie. Mam nabrane trzy oczka łańcuszka i znowu wkłuwam się w trzecie oczko pierwszego słupka, przeciągam nitkę i po prostu zaciskam. I przechodzimy już do czwartego okrążenia. Przeskakuję sobie na mostek oczkiem ścisłym i tutaj z tego miejsca zaczynam. Trzy oczka na pierwszy słupek, trzy oczka na przejście, czyli w sumie nabrałam 6 oczek. I teraz nawijam nitkę na szydełko i na tym samym mostku wykonuję nowy słupek.
O. I znowu nawijam nitkę na szydełko bez żadnego przejścia, bezpośrednio. I na kolejnym mostku robię to samo, czyli słupek, 3 oczka na przejście, nawijam nitkę na szydełko, wracam na ten sam mostek i znowu robię słupek. I znowu nawijam nitkę na szydełko, na następnym mostku wykonuję słupek, 3 oczka na przejście, nawijam nitkę na szydełko i jeszcze jeden słupek na tym samym mostku. Nawijam nitkę na szydełko, słupek na mostku, 3 oczka na przejście, nawijam nitkę na szydełko i słupek na tym samym mostku oczywiście. O, i tak dookoła działamy, czyli na każdym mostku mamy dwa słupeczki rozdzielone trzema oczkami łańcuszka, ale przechodząc do kolejnego motywu, robimy to bezpośrednio, czyli bez żadnych oczek łańcuszka. O, i coś takiego nam powstaje. Tak sobie działamy dookoła robótki. No i kończymy czwarte okrążenie. Ja po prostu wkłuwam się, jak już mam ostatni słupek wykonany, to wkłuwam się w trzecie oczko pierwszego słupka, przeciągam nitkę i zaciskam. I przechodzimy do kolejnego okrążenia. To już będzie piąte okrążenie, bardzo proste. Trzeba przeskoczyć tutaj oczkiem ścisłym na środek mostka i z tego miejsca zaczynamy. 3 oczka na pierwszy słupek, na przejście 5 oczek. Czyli w sumie nabrałam 8 oczek łańcuszka. Nawijam nitkę na szydełko i na sąsiednim mostku wykonuję słupek. I tak dookoła idziemy, czyli 5 oczek, nawijam nitkę i słupek na mostku. I znowu 5 oczek, nawijam nitkę i słupek na mostku. I tak sobie dziergamy dookoła robótki. Kończymy piąte okrążenie, bardzo szybkie było, prawda? Mam 5 oczek nabranych, no i wkłuwam się tutaj w trzecie oczko tego pierwszego łańcuszka. O, przeciągam nitkę i zaciskam. O, i teraz przechodzę do szóstego okrążenia. Przechodzę sobie najpierw oczkiem ścisłym na mostek, 3 oczka do góry na pierwszy słupek, nawijam nitkę na szydełko, dostawiam jeszcze jeden słupek. Teraz na przejście 4 oczka łańcuszka. Nawijam nitkę na szydełko, wracam na ten mosteczek, robię 2 słupki I teraz jedno oczko na przejście, nawijam nitkę na szydełko i wskakuję na drugi mostek. I znowu wykonuję dwa słupki, cztery oczka, nawijam nitkę na szydełko i znowu dwa słupki. O, ok. Na przejście jedno oczko łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko. Na kolejnym mostku dokładnie to samo, czyli dwa słupki, cztery oczka i znowu dwa słupki na tym samym mostku. Także bardzo przyjemny wzorek, tak jak mówiłam, dla osób początkujących. A jeżeli ktoś chciałby uzyskać większą serwetkę, taką, to proponuję wykonać wszystkie słupki jako słupki podwójne i wtedy ta serweteczka będzie odrobinę większa. Kończymy szóste okrążenie. Ja mam nabrane jedno oczko łańcuszka, w związku z tym wkłuwam się w trzecie oczko pierwszego słupka i zaciskam. Przechodzę już do okrążenia siódmego i tutaj najpierw przejdę oczkami ścisłymi na mostek. O. I tutaj z tego miejsca zaczynamy. Trzy oczka na pierwszy słupek. Dorabiam sobie jeszcze trzy słupki tutaj na mostku, czyli w grupie mam ich cztery. Dwa oczka na przejście, nawijam nitkę na szydełko, wracam na ten sam mostek i znowu robię cztery słupki. Ok, znowu nawijam nitkę na szydełko i pomiędzy tymi łączeniami na tym jednym oczku łańcuszka, na tym malutkim mosteczku wykonuję jeden słupek. No i powtarzamy motyw. Nawijam nitkę na szydełko, na mostku z czterech oczek łańcuszka wykonuję cztery słupki. Przerabiam dwa oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko, wracam na ten sam mostek i znowu cztery słupki. I teraz nawijam nitkę na szydełko, jeden słupek opieram na mostku z jednego oczka łańcuszka. O, i tak wygląda motyw. Zróbmy jeszcze raz wspólnie. Dwa oczka na przejście i znowu cztery słupki.
Ok. I jeden słupek na jednym oczku łańcuszka. Proszę bardzo. I tak sobie dziergamy dookoła robótki. Kończymy siódme okrążenie. Ja mam tutaj ten pojedynczy słupek wykonany, więc wkłuwam się w trzecie oczko pierwszego słupka, przeciągam nitkę i zaciskam. Przechodzimy już do ósmego okrążenia. A fajnie wygląda, nawet zostawić taką malutką serweteczkę na podkładkę pod kubeczek na przykład. O, no może ten jest trochę za duży, ale mógłby być. Ok. I jeżeli chodzi o to kolejne, ósme już okrążenie, to przechodzimy sobie oczkami ścisłymi na mostek z dwóch oczek łańcuszka pomiędzy czterema słupkami. I tak, nabieram jedno oczko na półsłupek i teraz na przejście 10 oczek. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i zahaczam się na kolejnym mostku z dwóch oczek łańcuszka i tu wykonuję półsłupek. Moment, bo chyba mi się rozdwoiła nitka. A nie. Dobrze. No i idziemy dalej, znowu 10 oczek i półsłupek na kolejnym mostku. No i robimy sobie takie pałąki, można powiedzieć, tak dookoła serweteczki. Kończymy ósme okrążenie. Ja mam nabranych ostatnich 10 oczek łańcuszka, ostatni ten mostek mam wykonany. I teraz o, wkłuwamy się tutaj w pierwsze oczko, przeciągamy nitkę i zaciskamy. I przechodzimy od razu do dziewiątego już okrążenia, czyli jesteśmy prawie że na półmetku, bo przypominam, że serwetka cała będzie miała 20 okrążeń. Przeskakuję sobie od razu oczkiem ścisłym na mostek i z tego mostka zaczynamy 3 oczka na pierwszy słupek, dorabiam jeszcze 6 słupków.
Ok, fajnie. 3 oczka na przejście. Nawijam nitkę na szydełko i znowu 7 słupków po drugiej stronie mostka, czyli po stronie lewej. Mam już 3, 4, 5, 6, 7. No i tak wygląda motyw, więc jest dosyć przyjemny. O, zróbmy jeszcze jeden motyw wspólnie, czyli na tym kolejnym mostku się opieramy. Bezpośrednio przechodzimy 7 słupków. Ok, 3 oczka na przejście. Znowu nawijam nitkę na szydełko i znowu 7 słupków. Ok, proszę bardzo. I tak sobie działamy dookoła robótki na każdym z mostków, wykonując właśnie 7 słupków, 3 oczka łańcuszka i znowu 7 słupków. Kończymy dziewiąte okrążenie, więc mam zrobiony ostatni, siódmy słupek z motywów. Wkłuwam się w trzecie oczko pierwszego słupka wykonanego w tym okrążeniu i zaciskam. I teraz przechodzę już do 10. okrążenia, a zaczynamy z trzeciego słupka, czyli muszę przejść oczkami ścisłymi właśnie na ten trzeci słupek, o tutaj, i z niego startuję, czyli dwa słupki pierwsze z motywu pomijamy. 3 oczka do góry na pierwszy słupek i też robimy w motywie 7 słupków. Raz, dwa, trzy, 4, 5, no i dwa słupki na mostku, czyli szósty i siódmy na mostku. I teraz nabieram 3 oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko, najpierw wskakuję na mostek i na mostku wyrabiam dwa słupki, a potem już opieram 5 kolejnych słupków na słupkach z poprzedniego okrążenia.
I znowu dwa ostatnie słupki z motywu zostają nieprzerobione. O, pierwszy motyw zrobiony, więc nawijam nitkę na szydełko. Te słupki już zostawiam, dwa kolejne również, a wkłuwam się w trzeci słupek nowego motywu. O, i z niego startuję, z niego zaczynam. Trzy oczka na przejście. Ja na początku mówiłam, że tam będzie około 40 centymetrów średnicy, ale wydaje mi się, że będzie mniejsza jednak ta serwetka niż było podane w opisie. I zaraz sprawdzę, zaraz zmierzę, bo jestem na półmetku. Tak, żebyśmy przynajmniej orientacyjnie wiedziały, czego się spodziewać. Ok, czyli i w ten sposób oczywiście idziemy dalej dookoła, spotykamy się na łączeniu, ale teraz chciałam jeszcze zmierzyć. O, czyli troszkę dalej kładę tutaj. O, mam 17 centymetrów, czyli cała ta moja serweteczka powinna mieć około 34 może, coś takiego. O, także wydaje mi się, że będzie idealna do koszyczka. Niezbyt dużego, ale też nie malutkiego. Do malutkiego koszyczka robiłam serwetkę koniczynkę. To jest naprawdę dla koszyczka takiego 15 cm średnicy.